Wyjeżdżam z Krakowa i zabieram ze sobą Oklahoma Burgera. Kiedy powiedziałem, że na święta wyjeżdżam z kraju, większość z was obstawiała Szkocję. I szczerze, nie dziwię się, to był całkiem logiczny strzał. Ktoś nawet napisał Brazylia, znaczy byłoby fajnie, ale nie, jadę do kraju mojej żony, do Chorwacji i pewnie większość z was myśli, że będzie tylko odpoczynek, rodzina i tradycyjne jedzenie i tak, to na pewno część planu. Ale uświadomiłem sobie coś jeszcze, nawet kiedy robię sobie przerwę, i tak nie potrafię trzymać się z dala od burgerów, więc będę pracował, no dobra, może nie tak typowo pracował, ale będę gościem w kilku burgerowniach, postoję przy grillu przez parę godzin, posmażę burgery i wszystko nagram. Mam już 3 miejsca ustawione. Jedno to numer 1 wśród sieci burgerowych w Chorwacji. Drugie to miejsce znane jako najlepszy smash burger, na to serio bardzo się jaram. A trzecie to zupełnie nowe miejsce, bo specjalnie chciałem zobaczyć 3 różne kategorie. Jeśli ogląda mnie ktoś z Chorwacji, dajcie znać w komentarzach. Naprawdę jestem ciekaw, jak daleko to wszystko dotarło. A skoro jutro Wigilia, wesołych świąt, kochani. Jak spędzacie święta w tym roku?